Jeszcze bezpieczniej. Nowe karetki ratownicze dla powiatu gdańskiego. Na placu Komendy Straży Pożarnej w Pruszczu Gdańskim miało miejsce uroczyste przekazanie nowych pojazdów dla powiatowego pogotowia.
W dniu dzisiejszym oficjalnie przyjęliśmy do programu ratunkowego pięć nowych karetek, karetek własności pogotowia. To jest pogotowie ratunkowe samodzielne, publiczne, w związku z tym ważne jest, żeby być, żeby mieć majątek dobry przede wszystkim, który będzie niezawodny w ratowaniu życia.
To bardzo ważna zmiana dla regionu.
Dostępność do pacjenta, do tego człowieka, który potrzebuje pomocy, będzie jeszcze lepsza niż obecnie. Taki sprzęt jest bardzo potrzebny. Ja dzisiaj gratuluję władzom powiatu gdańskiemu za to, że taką decyzję podjął.
Własne ambulanse zdecydowanie wspomogą funkcjonowanie pogotowia.
Praca w oparciu o własny sprzęt jest o wiele pewniejsza niż na zasadzie podwykonawstwa. Tak? Jestem spokojniejsza, zwłaszcza że w dzisiejszych czasach jest bardzo duży nacisk na określanie ryzyk. Dla mnie tym najpoważniejszym ryzykiem właśnie było ryzyko braku posiadania dobrego, dobrej jakości sprzętu.
Nowe karetki to współpraca zarówno powiatu, jak i województwa. Jest to część prac nad unowocześnianiem powiatowego pogotowia. Główną inwestycją jest budowa nowej siedziby samodzielnego publicznego pogotowia ratunkowego w Pruszczu Gdańskim. Całe województwo również czeka wiele zmian.
Musimy się zatroszczyć o to, żeby stworzyć cały system ratownictwa medycznego, państwowego ratownictwa medycznego w województwie i nad tym również pracujemy. Także w tej chwili zmiana rejonów operacyjnych też do tego ma doprowadzić, żeby skrócić czas dojazdu. My w tej chwili też unowocześniamy to na poziomie wojewódzkim.
W ratownictwie najważniejszy jest czas. Samodzielne publiczne pogotowie ratunkowe w Pruszczu Gdańskim dzięki nowemu sprzętowi na pewno go zyska. Polecamy również zobaczyć Pruszcz Gdański nowe karetki dla pogotowia oraz Uratowane życie podczas Dni Starogardu. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.